Witajcie, z tej strony Pokefan i witam Was w kolejnym odcinku dotyczącym kart Pokemon, ale dziś nie będziemy sobie otwierać tego Elite Trainer Boxa, bo on już jest otworzony. To jest po prostu moje takie nowe tło, jak będziemy otwierać karty Pokemon. Także mam nadzieję, że w tym odcinku nie przewróci mi się statyw, bo w zeszłym odcinku, jak otwierałem tą talię z Pokémon Diamant i Perła, po prostu mi się przewrócił statyw i musiałem to przycinać. Także w tym odcinku zajmiemy się rodzajami kart Pokémon, ponieważ mało osób na YouTubie robi o tym materiały, a jak ktoś zaczyna swoją przygodę z kartami Pokémon, to warto się właśnie zapoznać z takim poradnikiem, także dziś przedstawię Wam rodzaje kart Pokémon. No dobrze, więc pierwszą kartą, jaką tutaj sobie weźmiemy, to jest karta o nazwie Common. To są karty, które trafiają się najczęściej i mają takie kółeczko. Mają kółko na dole. I są to karty najczęściej basic, czyli te, które nie są ewolucją. No dobra, więc ten Eevee idzie na razie na bok. Następną kartą jest karta Uncommon. To jest właśnie już ewolucja pierwsza lub druga, czyli Stage 1 albo Stage 2, którego tutaj sobie nie przygotowałem. I na dole ma on znaczek takiego rombu. Także taki Eldegoss na razie też sobie wędruje już tutaj na bok. Potem są karty trenerów. One tutaj mają u góry napis trainer, ale są itemki i supportery, czyli tutaj są postacie, a tutaj są przedmioty. I jeśli chodzi o grę w karty, to itemków możesz w swojej rundzie użyć ile chcesz, a supportera możesz użyć tylko jednego. I tutaj jest na przykład Lysandre, to jest Boss Orders, a to Rusted Sword, także te karty też sobie idą na razie na bok i te karty mają, nie wiem czy zawsze, ale zazwyczaj mają tutaj, czekajcie, bo ostrość mi nie łapie. Nie, nie, coś mi nie chce złapać ostrości, czekajcie.
O, mam znak rombu. A tutaj jest akurat gwiazdka, czyli ten Lysandre jest rzadką kartą, do których zaraz wrócimy. I potem jest karta Reverse. Karta Reverse to po prostu, w sumie na tej karcie z Craftiego to słabo widać. To może sobie weźmiemy tego Lysandra znowu. I ona tutaj ma taki hologram. Ma taki hologram. I hologram jest tylko na... Nie jest na obrazku, tylko na wszystkim innym. Także ta karta jest zawsze jedna w boosterku. Oczywiście nie zawsze, bo są też jakieś promocyjne serie i tak dalej. No i potem już przechodzimy do kart rzadkich. To jest zwykła rerka. I ona ma tutaj znaczek takiej gwiazdki. Tutaj też ją mogliście zobaczyć. I tutaj mamy znak gwiazdki i to jest zwykła rerka. To jest zwykła rerka i zazwyczaj to jest właśnie ewolucja. Najczęściej. Są też mocniejsze i rzadsze karty. Potem mamy rare, ale rare holo. Nie wiem, czy to będzie... A nie, widać. Ona się świeci, ale nie tak jak w przypadku reversa tutaj dookoła, tylko świeci się sam obrazek. I ta karta też ma tutaj znaczek gwiazdki. Także ten Tauros idzie sobie na boczek. Mam tutaj też Melmetala Holo, ale tego pewnie nie chcecie już oglądać. I są też inne rodzaje holo. To jest na przykład Galactic Holo, jeśli się nie mylę. I to jest następny rodzaj karty, czyli karta promo. Karty promo, czyli karty promocyjne, są dodawane do jakichś blisterków na przykład, takie trzy paki. I one mają tutaj taki znaczek, taka gwiazdka i z napisem promo. Także ta karta też się różni i są często unikatowe. I przechodzimy teraz do kart już takich na wyższym poziomie. To jest karta Shiny. Shiny Toxtricity jest holo. I karty Shiny bywają też w kartach V albo V Max. Niektórzy mówią też V albo V Max. I to jest karta, która tutaj ma swoją gwiazdkę taką białą i ma zupełnie inny numer. Jak tutaj moglibyście sobie zobaczyć tutaj, to to jest na przykład 115 na 198, a tutaj mamy jakieś takie dziwne numerki. Także karty Shiny występują w tylko kilku dodatkach do kart. Na przykład Shining Fates, Hidden Fates, nie pamiętam co jeszcze. Na przykład w Celebrations też jest Shining Magikarp. No także taki Toxtricity idzie na bok.
I potem są... Aha, tutaj mam jeszcze Bulbasaura z Maka, z McDonalda, taki na 25-lecie. I przechodzimy do kart V. Tutaj mamy Shaymina V i one są też odpowiednio rzadsze w boosterkach. Ja tutaj sobie go pozwolę wyjąć z koszulki. One też mają holo, ale takie bardziej matowe. No także takie karty są też rzadsze. No i droższe, ale nie zawsze. Potem mamy karty VMAX. Ale czekajcie, bo mi nie łapie ostrości. Ale ja niestety nie mam karty VMAX, mam tylko kartę podrobioną. Na potrzeby odcinka Wam pokażę, a potem zaraz wyląduję już tam w śmietniku. Tutaj jest karta podrobiona, ale ona w ogóle nie ma hologramu. Także wygląda mniej więcej tak. Także ona już jest zgniatana, zgniatana, zgniatana. I idzie tam do śmietnika. Także karty VMAX, one też są bardzo rzadkie. <laughs> Także ja jeszcze żadnej nie mam. Potem... Albo dobra, zaraz Wam tutaj wkleję jeszcze zdjęcie jakiejś przykładowej karty VMAX. Potem mamy karty Full Art. To są karty trenerów najczęściej. To znaczy chodzi mi tutaj o full arty właśnie trenerów. I ja takiej karty też nie mam. Chociaż nie, czekajcie, tutaj znalazłem jedną. To jest karta trenera, tylko że to jest w wersji Rainbow. Ona jest tęczowa, zazwyczaj nie są tęczowe. Ona jest chyba trochę rzadsza. Także ona ma też taką fakturkę i one są bardzo rzadkie, także ja mam tylko jedną. I ona już tutaj leci do koszuleczki. Czekajcie, sobie jedną wezmę. Czekajcie, bo nie mogę wcelować. Do koszulki. Także ta karta też wędruje na bok. Teraz już przechodzimy do takich kart, których ja nie mam, więc będę Wam wyświetlał zdjęcia. I jest to karta, na przykład karta Full Art Alternative Art. Te karty są bardzo rzadkie. Nie mam takiej, jak mogliście się właśnie spodziewać. Także macie już tutaj zdjęcie jakiejś przykładowej.
I te karty są V albo VMAX. Są też karty Character Rare, ale o nich tutaj nie będziemy mówić, bo one występowały bardzo rzadko, chyba w dwóch albo trzech seriach. Są też karty V-Star. One weszły w najnowszym dodatku o nazwie Brilliant Stars. No, ale ja tej <laughs> karty też nie mam. Mój kolega ma. I w ogóle była taka śmieszna sytuacja, że otwierałem sobie boosterki z Brilliant Stars w Pokémon Trading Card Game Online i tam trafiłem Rainbow Charizarda V-Star. Tego nie ma na kanale, ale chyba tego nie będę wrzucać. Jeśli zostawicie 5 łapek w górę, to wrzucę ten odcinek na kanał. No bo to on miał dosłownie kilkanaście sekund, bo <laughs> no nawet ledwo zdążyłem to nagrać. Także karta V-Star tutaj Wam jakaś się wyświetli. I są też karty złote. One są też odpowiednio rzadsze. Są też karty Rainbow, tak jak ta. I chyba powiedziałem już o wszystkim. Nie wiem, chyba już wszystko, także na koniec poproszę Was o zostawienie łapki w górę, subskrypcji na kanale oraz oglądania tego odcinka. Także możecie też polecić ten odcinek komuś innemu. Także łapka w górę, subskrypcja i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Także pa pa!